Jak w pięciu krokach zadbać o skórę i wyglądać jak milion dolarów? Dziś odpowiem na to pytanie. Przed Wami wielkie wyjście, musicie wyglądać obłędnie, a czasu coraz mniej? Potrzebujecie tylko pięciu produktów, by Wasza skóra wyglądała promiennie w wyjątkowym dla Was dniu, a Wasz makijaż utrzymywał się do kopciuszkowej północy. Przedstawię Wam dzisiaj proste triki, które wystarczy, że zastosujecie podczas pielęgnacji skóry twarzy przed wieczorowym wyjściem, które sprawią, że Wasza skóra będzie wyglądała młodziej i promienniej. Pierwszym krokiem przy pielęgnacji skóry przed wielkim wyjściem jest po prostu umycie jej. Ja używam żelu kolagenowego Souvre. Kompozycja tego produktu została oparta o ekstrakty roślinne, kolagen pochodzący z ryb i substancje kompatybilne ze skórą i błonami śluzowymi o delikatności właściwej recepturą kosmetyków dla niemowląt. Żel kolagenowy jest bezpieczny u osób, które noszą soczewki kontaktowe i sztuczne rzęsy. Żel dokładnie je umyje, nie naruszając przy tym struktury kleju. Teraz sięgam po tonik łagodzący. Poprawia on stopień nawilżenia skóry, przywraca właściwe P H, oczyszcza, odświeża i tonizuje skórę. Działa łagodząco i przeciwzapalnie. Dobrze jest nałożyć tonik na dłoni i w ten sposób bezpośrednio na twarz. Dzięki temu cały produkt wykorzystamy na naszej skórze, a nie pozostawimy na waciku. Czekam, aż skóra wyschnie. Następnie zwilżam ją mgiełką kolagenową, dzięki czemu dodatkowo nawilżę i odżywię skórę, aby za chwilę nałożyć kolagen Platinum. Zamiast mgiełki możecie użyć zwykłą wodę. Najważniejsze jest, żeby skóra przed nałożeniem kolagenu była po prostu mokra. Nakładam dwie trzy pompki kolagenu na twarz, szyję i dekolt, wmasowuję w skórę. Obserwujcie swoją skórę pomiędzy nakładaniem produktów. W zależności od tego, jaką skórę mamy, może ona potrzebować przerwy pomiędzy nakładaniem kolejnych kremów. Później nakładam serum do twarzy i dekoltu. Teraz składniki zawarte w kolejnych produktach lepiej się przyswoją, a podkład, którego użyjemy do makijażu, ładnie wtopi się w naszą skórę bez obaw o zważenie czy rolowanie. Tak przygotowana skóra w większości przypadków nie potrzebuje już bazy pod makijaż, która może zapchać pory, zaburzyć wydzielanie sebum i doprowadzić do przesuszenia skóry. Teraz wystarczy, że nałożycie ulubione kolorowe kosmetyki i będziecie zachwycać wyglądem i wdziękiem.